W tym odcinku pokażę Wam, jak stworzyć scoreboarda w Minecraft. Więc aby stworzyć scoreboarda, wpisujemy sobie komendę scoreboard objectives add i wpisujemy sobie nazwę scoreboarda, ja sobie go nazwę scoreboard. I jeżeli chcecie, aby wasz scoreboard robił coś konkretnego, to tutaj macie wiele rzeczy do wyboru. Na przykład macie licznik śmierci, jedzenie, yy, tutaj macie zdrowie, jest tutaj też level. Można ustawić licznik zniszczonych bloków, Minecraft, Broken Minecraft i tutaj wybieramy sobie blok. Może być też licznik wykopanych bloków, wpisujemy sobie Minecraft Mined i też wybieramy blok. Może być licznik wyrzuconych, wpisujemy sobie Minecraft Dropped i podniesionych bloków, Minecraft Picked Up i też wybieramy sobie blok. Może być też licznik zabitych mobów i licznik śmierci od jakiegoś moba. Na przykład krowę, może co od krowy jest trudno umrzeć, ale możecie sobie ustawić Blaze'a i scoreboard będzie liczył śmierci od Blaze'ów. Ja sobie ustawię na razie może Minecraft Mined i weźmy sobie Stone, Minecraft Stone. Ale zanim go te przetestuję, to dodamy sobie, żeby tutaj się wyświetlał po prawej stronie. Aby to zrobić, wpisujemy komendę scoreboard objectives setdisplay sidebar. Sidebar to właśnie jest ten scoreboard po prawej stronie. Jeżeli chcecie, aby wyświetlała się liczba pod tabem, to wybieracie sobie list. Ja sobie wybieram sidebar. Tutaj wybieram tego scoreboarda i klikam Enter. Teraz jak sobie wykopię blok stone'a, jeszcze wezmę sobie kilof. Jak sobie go wykopię, to od razu widzimy, że scoreboard działa i dodaje mi jeden punkt. Jak wykopię jeszcze jeden, to dodaję jeszcze kolejny punkt. Możemy też modyfikować scoreboard. Aby to zrobić, wpisujemy scoreboard objectives modify, wybieramy nasz scoreboard i na przykład sobie zmienię nazwę, display name i tutaj wpisuję nazwę, jaką chcę nadać, daję cudzysłów i dajmy sobie na przykład wykopany kamień. Zamykam i teraz nazwa się zmieniła na wykopany kamień. Oczywiście funkcja scoreboarda dalej zostaje taka sama. Jak sobie wykopię stone'a, to dodaje mi jeden punkt. Scoreboard oczywiście można też usunąć. Wpisujemy sobie komendę scoreboard objectives remove, wybieramy scoreboard i klikamy Enter. To scoreboard zostaje usunięty. Jeżeli chcecie stworzyć scoreboarda, który na przykład liczy wykopane bloki diamentów, to dajmy sobie nazwę na przykład diamenty, diamenty, Minecraft, Mined, Minecraft, Diamond Ore, bo chcemy diamentowe rudy, wykopane oczywiście. I teraz jak sobie postawimy tutaj rudę diamentu. I jak ją wykopię, to powinno mi dodać jeden punkt do scoreboarda. Nie ustawiłem, aby scoreboard się tutaj wyświetlał, więc jeżeli chcecie sprawdzić, jaki macie wynik na tym scoreboardzie, to wpisujecie sobie scoreboard, players, list i dajecie swój nick. I wtedy wyświetla wam się wynik na scoreboardzie diamenty. Ja mam tylko jeden scoreboard. Jeżeli będziecie mieli więcej, więcej scoreboardów, to tutaj będzie też ich się więcej wyświetlało. Wykopię sobie jeszcze jeden blok diamentu. Jak go wykopię i sprawdzę, to dodaje mi jeden punkt. Możemy oczywiście też ustawić, aby scoreboard się wyświetlał po prawej stronie. Więc jak sobie wykopię blok, to też oczywiście doda punkt. Tworzę jeszcze scoreboarda, który na przykład liczy zabite krowy. Więc wybieram sobie Minecraft, Killed i to będzie Minecraft Cow. Dam sobie jeszcze miecz, żeby miał czym je zabić. I zabiję sobie tutaj krowy. Jedną, dwie. Dobra, jeszcze do pięciu sobie dobiję. I teraz jak sprawdzimy scoreboard object, y, players list i dam sobie nick, to możemy zauważyć, że do krów mamy pięć punktów. Zabiję jeszcze jedną i mamy sześć. Stworzę jeszcze najczęściej używany scoreboard, czyli licznik śmierci. Tworzę scoreboard objectives add, deaths sobie nazwijmy go i wybieram death count. I teraz jeżeli umrę, to od razu widać, że dodało jeden punkt do scoreboarda. Jeżeli umrę drugi raz, to też dodaję punkt. Oczywiście punkty na scoreboardzie możecie ręcznie edytować. Aby to zrobić, wpisujecie scoreboard players set. Wtedy ustawicie liczbę podaną. Wybieracie tutaj nick gracza. Wybieracie scoreboard, który, na którym chcecie zmienić liczbę punktów gracza. Ja wybiorę sobie akurat śmierci i wpisujemy liczbę, jaką chcemy mieć. Ja wpiszę zero i liczba na scoreboardzie zmienia się na zero. Tak jak mówiłem wcześniej, możemy też ustawić, aby nasz scoreboard y, wyświetlał się pod tabem. Aby to zrobić, wpisujemy scoreboard objectives set display list. Wybieramy na przykład, ja wybiorę sobie ten scoreboard, klikam Enter i teraz jak kliknę tabulator, to mamy wynik. Jeżeli Ktoś z nas umrze, dodaje jeden punkt, jak ja umrę, to też doda jeden punkt. Możemy też ustawić, aby scoreboard wyświetlał się pod nickiem. Wpisujemy scoreboard objectives set display below name. Dajemy sobie diamenty na przykład. I wtedy wyświetla się taka informacja, nick i pod nim liczba wykopian- wykopanych diamentów. I jeżeli ktoś wykopie diamenty, to doda mu jeden punkt do scoreboarda i też tutaj się wyświetla. A pod tabem dalej wyświetla się ten sam scoreboard, czyli śmierci. Jak sobie umrę, to dodaje mi jeden punkt. Wszystkie komendy użyte w tym odcinku znajdziecie w opisie. A jeżeli chcecie drugą część z komend do scoreboardów, to zostawcie łapkę w górę i suba na kanale.